Witam wszystkich na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować pewną rzecz, która jest bardzo moim zdaniem potrzebna na budowie domu, garażu lub innych robienia tam rzeczy, na przykład równania działki. Zakupiłem dzisiaj u nas w Kielcach niwelator optyczny z Boscha, model gol32D Professional. Niwelator jest niebieski. To już jest ten profesjonalny, to nie jest to zielone gówno, za przeproszeniem. Do niwelatora również jest tutaj statyw, bo to był komplet. Plus statyw. I do statywu jest również statyw BT160. I do statywu jest również łata 5-metrowa z Boscha GR500 model. To jest już ten większy, Wam powiem, niwelator optyczny. Ten model 32D to on jest tam do 140 metrów. Są te mniejsze dwudziestki, ale to nieopłacalne jest, to jest 200 zł, 300 zł różnicy na zestawie, więc nie opłacało się brać tego słabszego niwelatora, już lepiej wziąć ten mocniejszy. Unboxing będę robił za chwilę. Tu widać, co zakupiłem. Przeglądałem na pewnym portalu, jak wiecie sami jakim, internetowym, aukcyjnym, z aukcjami. I tam była cena za niego podana 1150 zł w Kielcach. Natomiast na stronie sklepu on już kosztował 1099 zł, więc to jest 5 dych różnicy. A że byłem w Kielcach, to podjechałem od razu do tego sklepu i kupiłem go na miejscu. Zauważmy, że są dwa modele z D i G. Ten z D to jest wyskalowanie w stopniach, a tamten z G jest w radach. Dobrze mówię? W radach? Chyba w radach, nie pamiętam, bo jeszcze tego dobrze tematu nie ugryzłem. Czy w radach, czy w radianach. Nie ugryzłem jeszcze tego tematu niwelatora, więc będę dopiero się na tym uczył czegokolwiek robić. A że były inne po 600 zł, jakichś innych firm po 700, to wolałem sobie zainwestować i mieć tak samo już w dalszym ciągu jakieś narzędzia profesjonalne. A że jak wiecie, jestem miłośnikiem marki Makita, To nie kupię czegoś za 600 zł. Wolę dołożyć i kupić coś innego, na przykład z Boscha. Z Makity nie było niwelatorów, więc padł wybór na Boscha model GOL32D. Witam wszystkich. Ponownie mamy nasz niwelator optyczny. Jak mówiłem, Bosch Professional model GOL32D. To jest ten najmocniejszy. O, tu jest nawet podane do ilu. O, to różnie jest opisane. Tu jest do 120 metrów na przykład opisane, gdzie indziej jest opisane inaczej. Ale na pudełeczku jest do 120 metrów odległości. Pudełeczko jest takie. Plomba nie zerwana jeszcze. Nawet żebym nie zaglądał w sklepie do niego. Cały nasz opis niwelatora. Wszystko jest, a jest po polsku. O, standardowo polskich opisów nie ma na pudełeczku. Chyba że tu coś jest. Ale tu też nie widzę PL nic. Więc jak zwykle, o nie, chyba jest, a jest. Niwelator optyczny. Jest coś po polsku. Więc zaraz przystąpimy do rozpakowania naszego niwelatora. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Jak mówiłem, to był zestaw kupywany cały niwelator, do tego statyw, do tego szyna do mierzenia. Ten zestaw kosztował 1100 zł. Tutaj mamy, nawet wam pokażę paragonik. Na zakup 1099 zł. O, to trzeba będzie schować. A co my tu mamy dalej w środku? Mamy jakieś homologację. Nie wiem, co to jest. Zgaszę światło, bo jest za widno z tymi lampami u góry. Nie wiem, co to jest, ale trzeba to schować. Następnie nasza pewnie instrukcja obsługi naszej zabaweczki. I tu mamy taką fajną skrzyneczkę. Opa. Ciągnę to. Proszę. Mamy nasz niwelatorek w obudowie, w takiej skrzyneczce, na paseczku. I zajrzyjmy, co tam jest w środku. Jak to się nawet otwiera. Pierwsze moje otwieranie, więc nawet nie wiem jak.
No i jest nasz niwelator. Co tutaj jest dane? Nawet nie wiem, o, to jest ciekawa sprawa, chociaż już taką mam. Jedną, do drugiego statywu. Woreczek, aby nam się to nie pyliło. Widzę, że tu są jakieś klucze. Jeden jakiś coś ten desen, drugi imbus. Ale najbardziej interesuje nas ten niwelator. Tak nam się on prezentuje. Tutaj na stoliku. O, zobaczmy, jest ten napis Boscha, jest. To mnie bardzo ciekawiło, czy tu jest ten napis Boscha, czy nie. Najważniejsze, żeby był. Jutro zrobię wstępne pomiary. Tu go widzicie, można ustawiać również. O, zobaczcie sobie na oczko. Można go poustawiać, poskręcać, ale teraz z telefonem nie będę tego robił. Nie chcę go uszkodzić. Niwelatorek jest w stopniach. Wygląda to fajnie. O, tu macie nawet odbicie, bo ja to myślałem, że to jest drugie oczko. Aczkolwiek to jest lustereczko. Myślałem, że to jest drugie. Trzeba patrzeć na dwa, ale aczkolwiek jestem zaskoczony, bo nie wiedziałem, że to jest jedno. Niwelatorek jest fajny. Fajnie się prezentuje. Ciekawe, jak jeszcze przez niego widać. Tu jest taka blokada optyki. Od spodu jest taki, jak widzicie, guziczek, że jak wchodzi do pudełka, to się optyka blokuje, żeby się nic nie uszkodziło w nim. No i chyba tyle. Zaraz go zamontuję na statywie i zobaczę, jak to wygląda.